Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
To jest najważniejsze, to też jest nawet ważne. Dołącz do grupy.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku mnie na kanale. Oczywiście dzisiaj, jak pewnie po samym tytule mogliście sobie zerknąć, oczywiście wydajemy Ursusa C trzysta trzydzieści mojego autorstwa. On był, nie wiem, był kiedyś wydany, nie sądzę, że go wydawałem do trzynastki, chyba do trzynastki, ale kiedyś go jeszcze miałem, nie wiem czy nie w trzynastce nawet, a teraz jest tak oto właśnie w piętnastce zrobiony. Tej wersji nigdy nie mieliście, tak naprawdę tego Ursusa <laughs> nigdy nikt nie miał nawet oprócz mnie. No i patrzcie, no wygląda kozacko, ja nie zobaczyłem sobie jego funkcji, zaraz <laughs> zrobimy cięcie i sobie e, zobaczę, mieć wam co pokazać, ale to po wyjściu wam pokażemy. No i oczywiście jeszcze ten agregacik zostaje wydany, a to wszystko z okazji trzech tysięcy czterystu subów. Teraz tak troszeczkę informacji, bo to co było na poprzednim wydaniu modu już tak naprawdę jest troszeczkę nieaktualne. I zaczynając od fanpage'a, na dwa tysiące dwieście polubień będzie wydany, talerzówka będzie wydana. No i oczywiście tak, na dwa tysiące czterysta będzie coś innego wydane, na dwa tysiące sześćset i tak w górę, no nie? Oczywiście polubień. Kolejną rzeczą jest grupa. Jest w grupie trzy tysiące trzysta osób ponad lekko. No i tak, oczywiście na trzy, na, nie, nie na trzy, na trzy już był wydany dwa dni temu ten Ursus, ten duży, a na cztery tysiące osób na grupie będą wydane kolejne mody i tak co tysiąc będziemy lecieć z modami, także cztery tysiące osób, czy dodać siedemset osób do grupy jest jakiś duży problem? Myślę, że nie, także dodawajcie oczywiście swoich znajomych i wydajemy kolejnego moda. Kolejną rzeczą jest chyba Snapchat, do którego możecie mnie dodać oczywiście. E, tam są jakieś informacje i w ogóle o tym wszystkim, jak live jest, ja tam dodaję i ogólnie. Fanpage to też oczywiście informacje. E, tam są o tych live'ach i o tym wszystkim. Oczywiście link do fanpage'a, do grupy i do Snapchata macie w opisie. A ostatnią rzeczą jest oczywiście kanał, czyli rzecz najważniejsza. Mapę robimy już w sumie do L S A siedemnaście, ale została ta mapa, o właśnie ta mapa, która jeszcze nie jest wydana, a pasowałoby ją wydać. Dlatego dobijamy do czterech tysięcy subów i zaczynamy też filmy z kamerką, będą konkursy, konkurs, jeden konkurs będzie do wygrania, koszuleczka, oczywiście moja koszuleczka. No i co dalej? Jeżeli chodzi o nową serię, to będziecie mieli informacje, nie wiem, na pewno niedługo, bo jest, brakuje jeszcze pięćdziesięciu subów do trzy i pół tysiąca subów na kanale, a będzie wtedy oczywiście seria z promowania waszych kanałów i tego i fanpage'ów. No zależy, kto będzie chciał, to sobie wybierze, no nie, jakoś to zrobimy, żeby było to najlepiej ogarnięte wszystko, żeby tak naprawdę wam pomóc, bo na tym to będzie polegało. Także czekajcie na jakieś informacje na fanpage'u, bo na fanpage'u, na grupie, albo nie, tylko na fanpage'u będą informacje, jeżeli chodzi o to, bo trzeba rozruszać troszeczkę ten fanpage, żeby więcej modów wam jeszcze wydać na polubienia. No nie, bo tam też by się przydało trzy tysiące polubień. No i na cztery tysiące lecimy z mapą, z filmy z kamerką. I jeszcze wiele osób się zastanawiało i pytania są, kiedy będzie ta zielona sześćdziesiątka wydana. Już wam mówię, zielona sześćdziesiątka będzie wydana na trzy tysiące sześćset subów na kanale. No i z tych informacji takich ogólnych to tyle. Jak będzie wydawany kolejny mod, to będą bardziej aktualne te informacje, ale zobaczymy, kiedy to będzie. Najlepiej było, jakby najszybciej to wyszło, no nie? A więc tak, yy, patrząc na tego Ursusa, no to <laughs> no jest fajny, no nie? To nie ma, nie da się ukryć. Wchodzimy sobie. Oczywiście jest animacja wchodzenia. O, pięknie, pięknie on sobie wchodzi. Tu z tego, co widziałem wcześniej, jest Łapson, no nie? Taki umieśniony Łapson. No i oczywiście możemy sobie nacisnąć Shift, tylko to musi, bo odpalony musi być. Odpalamy. Elegancko, patrzcie, jak on chodzi. Ładnie się ten, no nie? He, piękno, no nie? Dobra. I mamy tego Ursusa już właśnie w takiej oto postaci. No i gdy mamy już to wszystko oczywiście ogarnięte, ja sobie zjadłem przed chwilą, także troszeczkę to cięcie najprawdopodobniej trwało, <laughs> znaczy to wiadomo, wy nic nie będziecie e, widzieć tutaj, no ale tak, zacznijmy już omawiać go od środka, jak już to widzieliście, jak się wchodzi. Gdy naciśniecie Shift, tylko musicie mieć włączone oczywiście Alt plus H, te wszystkie panele i te gówna, to możecie sobie wyłączyć, żeby tej ręki nie było i żebyście wyłączyli sobie to wchodzenie, no nie, takie opcje macie. Ale teraz dalej. Oczywiście tutaj, no podnieśmy sobie go. No, czekajcie. Teraz. O, widzicie, jak to działa, wszystko ładnie działa, fajnie. E, dobra, to już mamy to i patrzcie. Mamy tutaj ruchome biegi. E, mamy ruchome sprzęgło. Hamulec również jest ruchomy. Tutaj gaz, jak widzicie, się zwiększa. Dobra. E, wskazóweczki chodzą, podświetlane zegary, tutaj nie ma takiego czegoś, ale jak włączacie światło, no to na przykład e, kluczyk wam się świeci, widzicie, jak się macha, no nie? E, teraz tak, co tu dalej wam mogę powiedzieć? Tu chyba nic nie ma już więcej ruchomego, przynajmniej mi się tak wydaje. No ale realne dźwięki ma. Łapa fajnie chodzi, zaraz wam pokażę, on nawet za szybko nie jeździ, bo to wszystko fajnie wygląda. E, teraz jeżeli chodzi o dym, dym z ciągnika jest... No oczywiście jak przyspieszamy, no to się bardziej ciemny robi, a jak jedziemy sobie o tak leciutko, no to wiadomo, że jest taki bardziej, taki no taki przezroczysty praktycznie. Tu się wszystko rusza w środku. Hmm.
Hmm. Chyba tyle to by było od środka, jeżeli chodzi. E, teraz tak, wychodzimy sobie na zewnątrz i możemy zauważyć, że jest wszystko fajnie. Ale teraz tak, na B możemy sobie zdemontować maskę. Też fajnie wygląda bez maski, tutaj światła się od tego otrzymają. E, ale teraz tak, zakładamy maskę i na N, na M, na V, na C, na X. O! Na X otwieramy to, nawet jest dźwięk, słyszycie? Na pewno słyszycie, no bo to wiadomo, że słychać. E, i, I wiem, że jeszcze tu się da to jakoś ten... O, na Z jeszcze możecie konsolę do tura sobie założyć. To też fajne. E, a teraz tak. O. Ale nie, nie wiem, czym to się robi ten. Czekajcie. Otwórz klapę maski, to jest... A! Na O możecie sobie otworzyć masę i też jest e, dźwięk. Także fajnie to wszystko wygląda. O, piękny Ursusik. To sobie zamykamy teraz maseczkę e, i się troszeczkę nim możemy przejechać, przynajmniej tak chwilę. Tylko bramę otworzymy. Dobra. Bramę sobie roztwieramy na piękności, eleganckości. E, a to... To, to wam nie wiem, jak wam to pokazać. No po prostu no... Jest, bo jest agregat, no nie? Taki ło, trzy wałki ma z tyłu. Praktycznie jako jeden. Tutaj <laughs> nie wiem, jak wam ten agregat przedstawię. A, jeszcze jedna rzecz. E, światła T T, e, światła stopu, e, kierunkowskaz lewy, kierunkowskaz prawy, e, światła przednie. E, I teraz tak, e, bo chy-, a, jeszcze oczywiście ślady spod kół. E, kurz chyba też jest, no nie? Kurz też jest spod kół. No nie wiem, co mam tu więcej mówić, bo to jest chyba już wszystko przedstawione. Chyba że... Oj, patrzcie, e, to zawieszenie eleganckie jest, patrzcie. Jak to zajebiście chodzi, widzicie? To jest po prostu kozak w tej trzydziestce. Ładne, no nie? Patrzcie, jak to wygląda. E, ale przejdźmy się, się tutaj. Oczywiście ten real terrain czy coś tam, że wiecie, że się zapadacie i w ogóle to to ma. A teraz tak, op-, mm, opuśćmy sobie agregacik. No i animacje są, wszystko jest, robi, zapada się pod ziemię, czekajcie, tutaj ja w tym miejscu na przykład zapada się pod ziemię. E, no i oczywiście robi, no nie? O i tak oto możecie sobie jechać, e, i uprawiać pole. No ja nic więcej wam nie powiem na temat tego agregatu, bo nie mam pojęcia, co on więcej robi. No po prostu spełnia swoją funkcję, no i nic więcej nie mam już o nim do powiedzenia. Oczywiście dźwięki ma realne ta trzydziestka, no i tak jak mówiłem na początku odcinka, yy, <laughs> No po prostu to, co mówiłem na początku odcinka, to warto by zrobić, a mapa na cztery K, przypominam. E, I tak, kolejny raz będzie hasło do archiwum, będzie takie same, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, żebyście po prostu oglądali ten film, no nie? Tak jak w poprzednim odcinku najwyraźniej było, wszyscy oglądali, nie było głupich zapytań, e, a jakie hasło, żeby to wypakować. Tylko po prostu to też go nie trzeba było wypakowywać, chyba że ktoś chciał e, edytować, e, także może też dla, dlatego nie było po prostu. Ale tak, e, zakazy, jakieś zakazy, no to zakaz edycji oczywiście, no i zakaz wydawania jako twój na przykład, no nie, posłuchaj. E, a na przykład e, zakaz jeszcze przerabiania do L S A siedemnaście i do L S A trzynaście, bo też były pytania, czy mogę przerobić do L S A trzynaście, no nie, ale nie, nie wolno, do żadnego L S A nie wolno przerabiać, ma zostać w piętnastce i mojego autorstwa, no nie. No i to nie wiem, tam koni, nie wiem, chyba ze trzydzieści ma, nie mam pojęcia. No taka zaniedbana, typowo polska trzydziestka. No i ja się już z wami żegnam, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście, jeżeli chcecie kolejne mody, no to oczywiście subskrybujecie, dołączacie do grupy, no i łapkujecie na fanpage'u. Cześć!
I'm looking like money, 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 money.